Znienawidzona przez nas wcześniej królowa, potem uwiedziona za pomocą malowania pejzaży, w tym momencie zaraziła się opryszczką. Kulinarna katastrofa. Ogryzki jabłek, rozsypane okruchy, kości ogołocone z mięsa. W szoku omiatam wzrokiem pomieszczenie. Co tu się kurde wydarzyło? Nagle w kącie rozległo się delikatne, zadowalające burknięcie. Jeżeli spodobała ci się spiżarnia, to i loch ci się kurde spodoba. Nasza zemsta się w tym momencie wypełniła. Muszę wybrać nowego, nowego błazna. Ej, ostatnio jak jechaliśmy do Kijowa na pielgrzymkę, to znaleźliśmy takiego chłopa, co się nazywa Gawrił. To jest mój dosyć mocny kandydat. <laughs> Tak, królowa ma wybitną karierę. Porwana <laughs> z kraju przez grabieżców. No miała szansę na odkupienie, zesrała ją. Sorry. Została błaznem, została zarażona opryszczką i w tym momencie trafiła do lochu, ale to jest tak, ona nie trafiła za niewinność, dobra, ona trafiła do lochu, ponieważ się obżerała i nam ogałacała kurde spichlerz, nie? Przede wszystkim na swoim dworze Siur Siurson nie życzy sobie nierobów i żarłoków. A wszystkich innych zapraszam. Ej, widzicie to? W Irlandii jest majo. Jest majonez. Ej, pograbimy trochę majonezu. O, kurwa, teraz patrzcie, patrzcie to. Teraz się król Alfonso obudził, że ja mam jego żonę, bo trafiła do lochu. Oczywiście odmawiam. To jest moja królowa w tym momencie. Same wspaniałe wiadomości. Knak dorasta i y, z tego co pamiętam, on jest zaręczony y, z kobietą, z którą pluli sobie do jedzenia. Ej, w ogóle się zastanawiam jeszcze, czy nie wysłać y, dzieci na nauczanie do jakichś obcych władców. Żeby, wiecie, nie? Zaznały trochę kurde świata. Można na przykład posłać do Szkocji, do króla Barida. Mm, hmm, hmm, hmm. Może wyślijmy Pepe. Na pewno nie do Irlandii, gdzie jest ten pryk. Zaręczeni wchodzą. Super. Sorry, Knak, ale niestety nie mam pieniędzy na twój ślub, synu. O nie! O! Kurwa, no ładnie. To jest tak. Człowiek się trochę na chwilę się dziećmi zajmie, no i mu więźniowie umierają. Nawet nie zdążyłem y, tej królowej potorturować. No cóż. Kolejna porażka siura mocnego. Będzie zapamiętana jako mocny, ale niekoniecznie dobry. Ty, to jest syn yy, Iwara bez kości. Kurde, fantastyczna familia. Akceptuję. Ej, zyskano najlepszego przyjaciela, Jar Siur i Knak z rodu Siurson.
Prawdziwa męska rodzinna przyjaźń. Słodkie pożegnanie. To była dla mnie przyjemność móc gościć w miejscu tak pięknym jak Islandia, Wigdis Jonka. Czy zanim wyjadę, spędzimy razem namiętną noc? Ona jeszcze nie ma opryszczki, no. Dostanie na pożegnanie. Jarl Siur przy użyciu sprytnej manipulacji sprawia, że Wigdis zakochał się w nim do szaleństwa. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Chciała, chciała fikumiku? Chciała fikumiku? <laughs> Na pożegnanie dostała opryszczkę. Yo! Mamy księżną. Mamy księżną, będzie dobry okup za nią. Królową, księżną, fajne to najazdy. Zapłać okup. No i, no i pronto. Za pięćdziesiąt to oczywiście. Aj, no, racja, przepraszam, ale za bardzo mi pieniądze ten, za bardzo mi pieniądze padły na oczy. Mogłem z niej błazna zrobić. No, ciężko dobrego błazna. Właśnie, to jest tak, że dobry błazen może się znaleźć absolutnie wszędzie. Jeżeli życie daje ci cytryny, to robisz lemoniadę, więc jeżeli życie daje ci okazję, to robisz z kogoś błazna. Małe eksperymenty. Ja i Sverker spędziliśmy długi wieczór rozmawiania na temat spraw państwowych, który samodzielnie przerodził się w spotkanie przy filiżankach i w wymianie ckliwych opowieści. Właśnie skończyłem opowiadać pewną historię o apetycznie zaokrąglonym cieście. <laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, czy to jest jakaś aluzja. Może Sverker jest w tym temacie bardziej przenikliwy, niż sam zdaje sobie z tego sprawę. Albo się przyjaźnimy, albo go zarażam byciem zboczeńcem. Ale nie, oburzył się niestety. Mamy sześciu więźniów. O, małżeństwo mam w lochach. <laughs> Eła, eła. Ty, to jest matka tego wodza. I nie lubi mnie, bo jestem zboczeńcem? Tak? Nie lubisz mnie? Chłopie, masz mnie na minus sto? To patrz. Robię z twojej matki błazna. Albo lepiej. Wyznaczam ją na ofiarę. A ile chce okupu? Gdzie, chłopie, za własną matkę? Za własną matkę dziesięć sztuk złota? Czy ty jesteś normalny? Patrzymy sobie naukę na uniwersytecie. Dobra, Kanchipuram, już niedługo. dwadzieścia trzy miesiące, moi mili, dwadzieścia trzy miesiące dzieli nas od najwspanialszej podróży życia Siura. Munio, co ty się stało? Dlaczego ty ten, co, ty, co się z tobą stało? Twoja córka jest w Knaglandzie, twoja żona jest w Knaglandzie, ale ciebie nie ma. No Munio się prosi o mamr, nie? No ale w ogóle, wiesz, o co chodzi, nie? O, o, o co z nim chodzi, stary? Dla tyle dla niego znaczy to, że go przyjąłem jak brata, znaczy najpierw go porwałem i, i więziłem i torturowałem, ale no mimo wszystko traktowałem go jak członka rodziny. Dobra, muszę wybrać nowego kanclerza. No przydzielę po prostu syna. Jak każdy dobry władca, nepotyzm to jest jakby moje drugie imię. Znaczy trzecie imię, bo drugie to jest mocny. Pierwsze, Siur. Kwiat pośród głuszy. Trzecią noc siedzę przy tym samym stole. Mam doskonały widok na bar i stojącą <laughs> za nim zniewalającą barmankę. Wink. Moje fantazje zostają przerwane, gdy Sverker mówi: widziałem, że Astrid przykuła twoją uwagę. Nie winię cię, w końcu to cnotliwa kobieta. Ty, czy chcesz, żebym was zapoznał? No kurde, dajesz.
Wingman. Zapłać okup. Yo! Yo, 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 yo. Takiego okupu jeszcze dużego nie miałem. dziewięćdziesiąt trzy? Chłopie, ja muszę sobie ten... Ja muszę na studia mieć, stary. O, Eleri? Zmarłaś w lochach? A, żona tego chłopa. <laughs> To było to małżeństwo, no jasne, dobra. Walnę sobie jednego tego więźnia w ofierze, tak po prostu, żeby tak dla sportu. N, due, rike, fake, torba, borba, ósme, smake, deus, deus, kosma, deus i morele, bax. P. Muszę się odstresować po tym, jak jedna więźniarka umarła mi sama z siebie, nie? Knok z rodu Siurson. Muszę mu dać jakąś dobrą żonę, która może być opętana. O, fantastycznie. I jemu wielki ślub? Chłopie, trzysta? Mamy priorytety, nie? Kanć Puran jest, jest priorytetem dzisiaj. Popisywanie się. Nawet sam Loki byłby oczarowany moim spojrzeniem. Patrzcie na te oczy. Nie patrzcie mu na wargi, bo ma opryszczkę, ale patrzcie na te oczy. Eee, opchnijmy Pepe gdzieś. Znaczy opchnijmy, no źle to zabrzmiało. Dajmy na nauki, nie? <laughs> Tak, chciałbym, żeby żona Siura patrzyła na niego tak jak <laughs> żona tego wodza. <gasps> Ej, hear me out. Wyślę na nauki Psipsiego Dawidowi i chcę, żeby go nawrócił na rabinizm. O ile dożyje. Tak, zmień wiarę i zmień kulturę. Psipsiemu zmienimy imię na Mosze. O, a co zrobiła Astrid? A, że jest rozpustnicą. A jest rozpustnicą, kurde. Pewnie, że ją uwięzimy. <laughs> Ty, siemano. Wyglądasz tak, jakby ci się przydały tortury. O, synowa mojej osoby ma własnego syna. To jest żona Pipiego. Czad. Słuchajcie, to będzie kolejny potomek dynastii i będzie Pipison. Potrzebuje imienia, potrzebuje dobrego imienia, bo Pipi jest Siurson, ale syn Pipiego będzie Pipison. Pipin, Pipin, <laughs> Pipin, Pipison? J D. <laughs> Johnson Pipison? <laughs> Pipison, Pipison. Syn się będzie nazywał Pipisonson. <laughs> Maniek Dzień Żałoby. O nie, o nie, jamnik padł. Artefakty dworskie, skóra psa o imieniu Maniek. <laughs> Jezus Maria. Zobaczmy, czy, czy to już czas. To już czas. Siur Siurson, zwany Mocnym. Posiadacz jedenaściorga albo dwunaściorga w tym momencie potomstwa, który zaraził opryszczką co najmniej czwórkę swoich partnerów seksualnych. Teraz rusza na studia. Zamiar, pilna nauka w życiu. Kurwa, w życiu. Tylko wagancki styl życia.
To będzie ciężka, niebezpieczna podróż, więc przede wszystkim bierzemy górala i łowcę z dżungli. Nie no, kurde. Skrawek pergaminu, my tam jedziemy tylko chlać. Całkowity czas podróży pięć lat. <laughs> Kurde bele. O, dobrze, nieźle, nieźle jest, nieźle jest, nieźle jest. Jadymy. A, wynajęto górala, dobra. Ja się zastanawiam, jak chłop, wiking, ma łowca z dżungli. I łuszczycę. <laughs> Akurat łuszczycę to się nie dziwię. Tak, weekendowy kurs łowcy z dżungli. Bo mieszkał w dżungli, no czego, <laughs> czego nie rozumiesz? Co prawda czterdzieści pięć lat to nie jest może najlepszy wiek na zaczynanie studiów w Indiach, ale co tam. Jest takie powiedzenie, że nigdy nie jest za późno na naukę i Jarl Siur Mocny, on to praktykuje. Powiedzcie szczerze, gdybyście mieli okazję postudiować w Indiach, pochlać i poimprezować, to pewnie byście skorzystali. Chociaż zależy, bo no, nie słyszałem zbyt dużo dobrych, ciepłych rzeczy o, o Indiach. Narodziny Benkarta. Nie mam już najmniejszych wątpliwości, że Astrid... A, to ta rozpustnica. Dworzanka mojej osoby urodziła córkę, oboje wiemy, że ja jestem ojcem. Na szczęście Astrid nic nie powiedziała, bo jest w moim pierdlu. Dziecko w więzieniu, tak. <laughs> Tak, urodzone w więzieniu. O kurde, ona ma jak z Batmana Origin Story. Moja matka była zamknięta w więzieniu i znałam tylko ciemność. Tak, tak, dokładnie tak. <laughs> O Jezu. A zresztą. A teraz już jej nie mogę uznać, nie? Ty, ale mogę jej priorytet edukacji wybrać. Zemsta. Ona będzie knuła zemstę. Okej, zagrożenie. Ofiara dla Njordra. Mocno trzymając się masztu, widzę, jak skrzynia, w której znajduje się mój artefakt, skóra psa o imieniu Maniek, pozwoli, powoli wyślizguje się z więzów. Jestem zbyt daleko, aby ją ratować, ale Skuld może jej dosięgnąć, ale też przy tym wpaść za burtę. Moja karawaniaro, czyń swoją powinność. Ratuj moje dobra. <laughs> Nie pierdzielę. Mistrz karawany za każdym, za każdym razem, za każdym razem jak ma interweniować, jest szansa jakakolwiek, że może umrzeć, to umiera. Poza Gomrem. Wiesz, muszę zobaczyć. Ty, uratowała. <laughs> Worth it. Ale potrzebuję mistrza karawany. Może ten chłop, co robił ten, może ten chłop, co robił kurs na łowcę z dżungli korespondencyjny. On się nie nadaje. A może ta, Huld jest przewrażliwiona, arogancka, żona biesiadniczka jest opętana. Kompetencje minimalne, dobra. <laughs> Witamy w ekipie. Witamy w ekipie. Gratulacje. Dostałaś awans, koleżanko. I prawdopodobnie umrzesz przy pierwszej nadarzającej się okazji. Ale żeby nie było, ja chcę, żebyś żyła i chcę, żebyś nas doprowadziła. Nie, no pięknie. Zaczyna się fantastycznie. Zaczyna się fantastycznie. Nawet nie dopłynęliśmy do Danii, a <laughs> już przewodniczka karawany umarła. Okej. Jak zwykle zaczynamy naszą przygodę na Warmii. Sambia. Mm, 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 mm. Widzicie, że to jest ziemia sasińska? siedemdziesiąt sztuk złota na wybory, które się nie odbyły? Nie, spoko, na razie nie taka trudna ta droga, tylko pani z karawany umarła. Długo po zapadnięciu zmroku wciąż siedzimy przy ognisku, śmiejąc się ha, i dokazując. Pipi opowiada wyjątkowo sprośną historię o czterech chłopach, e, których udało mu się podejrzeć w miejscu zwanym Knagle. <laughs> To źle, to źle brzmi. Kto by pomyślał, że się na to zdobędzie? Śmiejemy się do łez, po czym doprowadzam się do porządku, upijam łyk trunku i chrząkam. Nie no, Pipi podglądał chłopów, ale jego karta nie wskazuje, żeby lubił chłopów. Jeszcze. Kurde, przez Bizancjum przez chwilę będziemy podróżować. Ale mnie zaszczyt kopnął. O, to może nawet ciekawostka, nie? Kanchipuram. Miasto w południowych Indiach w stanie Tamilandu, na południowy zachód od Chennai. Znane jest przede wszystkim za sprawą swoich wielkich świątyń, a zwłaszcza świątyni Ekhambraham, jednego z pięciu najważniejszych sanktuarium siwackich, z których każdy przypisany jest jednemu z żywiołów, będącym miejscem przebywania boga Siwy. Siwy? <laughs> No każdy zna siwego, łysego, chudego. Załamanie psychiczne, niepohamowane żądze. Malujemy. Git. Życie albo śmierć. Przemierzając tereny takie jak suche obrzeża, Talfafan, Talfafan, powtórzę jeszcze raz, Talfafan. Na, zostajemy nagle zaatakowani przez grupę żądnych krwi najeźdźców. Mój czempion, Wemudr, podjeżdża do mnie z poważnym wyrazem twarzy. Czas wprowadzić w życie taktykę, którą wielokrotnie było nam dane ćwiczyć w przeszłości. sześćdziesiąt procent, że przeżyjemy bitwę nie odnosząc ran i trzydzieści dziewięć procent, że zginiemy. Albo ślemy Wemundra i on umiera. Czat, tylko poważne propozycje. To jest duża szansa na śmierć. Albo poświęcimy dzielnego czempiona, który jest łowcą z dżungli. <laughs> Siur nie zostawia swoich. Walczymy razem. Byliśmy tak blisko. Byliśmy tak blisko. Byliśmy tak blisko. Połowa drogi do Kanchipuram w Indiach. To skończyło się tragicznie. Jarl Siurson, Siur Siurson ruszył, by, by się uczyć, by poznawać świat. I niestety zmarł w wieku czterdziestu siedmiu lat. Jarla Siursona zawsze będziemy wspominać w naszych sercach jako osobę, która interesowała się medycyną. Dobrze walczył, znał się na płci przeciwnej i przy okazji był zboczeńcem, mordercą, rozpustnikiem i tępakiem. Jego, no i miał opryczkę, to też trzeba zawsze dodać.